Siemanko, siemanko, jestem na serwerze S cztery kropka nerod kropka p l. Będziemy się po prostu ogólnie zajmować reklamą dzisiejszego serwera. Tu jest I P, zastopujcie sobie po prostu jak chcecie. I zaczynamy. Jesteśmy aktualnie na serwerze. Na ser-, serwer ten ma regulamin, który jest bardzo przestrzegany przez y, naszych graczy. Em, no i tak, może przeczytam go. E, tak, nie przeklinaj. Admin ma zawsze rację. O ja. Chwila. Okej. Okay. Admin nie odpowiada za... Admini nie odpowiadają za stracone itemy. E, nie pisz na caps locku. Nie cheatuj. E, za niewykonanie powyższych zadań grozi ban. Witaj na serwerze S cztery kropka nerod kropka p l. Tutaj jak skaczemy, nic się nam nie, nie dzieje, ponieważ, e, jest tutaj włączony taki mod. Tu są itemki dla ubogich, tu czasami ludzie po prostu wkładają jakieś śmieci. E, klipery nie wybuchają oczywiście. E, tak, tutaj jest, e, portal do Netheru. Zobaczymy, czy tam się da wejść. Dobra, jesteśmy. E, to jest tak, tutaj jest chyba do dziesięciu. Tu jest całe za czerwoną linią już jest P V P, a tak to reszta widzimy już, tu mamy jakąś, e, tą, e, fortecę, zamek. E, z Netheru po prostu. Dobra. E, jesteśmy na Warp Mob. Tu są oczywiście mobki, które się nawalają, naprawdę super jest ten. Idzie szybko nabić trzydziesty level. Tu jest właśnie ta do trzydziestego levelu. Mm, eks-, Boże. Książki. No i tak, przejdźmy dalej. E, nad, to jest spawn od zewnątrz. E, nad spawnem jest taki ładny napis Nerod S cztery nerod kropka p l. Tu się coś buguje. O, dobra, lepiej. E, tu jest wiatrak, tu jest warp skok. Naprawdę skok jest... Skok jest bardzo długi, a więc tutaj mamy, e, spadochronik, który się ubiera na głowę. I lecimy. Zobaczymy, czy celniemy. Okej, jak ktoś celnie, śmieje się tak jak ja. A jak nie celnie, to po prostu ma P H. Jest też stadion, który jeszcze nie jest wprawdzie dokończony, ponieważ serwer ma zaledwie parę tygodni, jest nowo utworzony naprawdę. Ale to już naprawdę rola Prokopiego, bo on się zajmuje budownictwem. E, to są skiny, które... Tak, pierwszy skin jest mój, drugi skin jest założyciela serwerowni, a trzeci skin jest Krabaje. Po prostu podobał mi się ten skin, no i tak sobie zrobiłem. E, jest tu też taka świnia, która po prostu, e, daje nam świnki.
Zaraz pokażę, jak to działa. Wchodzimy tutaj normalnie, jak normalni ludzie. Naciskamy, czekamy dwie sekundy, odwracamy się i mamy. Oho. Jest to naprawdę najprostszy mechanizm, jaki może... Oj, palę się. E, jest to naprawdę najprostszy mechanizm, jaki może być. E, tu są podłożone te, tu idzie to tak. E, aktualnie ja go robiłem sam. Także naprawdę, no, i to jest naprawdę super mechanizm. Dobra, chyba teraz dedniemy. Okej. Okay. Idziemy na warp surowcowa. Ok, jesteśmy na warp surowcowej. Jak zawsze jest tutaj też dla ubogich i ender chesty i takie tam. Dobra, to jest kula pierwsza. Bierzemy, skaczemy w na dół. Nic nam się nie dzieje totalnie. I tak, tu są cztery kule sygnalizujące sy, mówiące nam o północ, południe, wschód, zachód. No i, i tak, dobra. E, to ja już będę kończył. Myślę, że wam się serwer spodoba. Jak co, to komentujcie, subskrybujcie. Zapraszam na serwer s cztery kropka nerod kropka p l. Teraz tu się powinna pojawić, e, no, pojawić adres I P. No i dobra, cześć, do widzenia, pa.